Zaczęło się to jakieś chyba 5 lat temu.
To nie patrz się na mnie jak...
Przyjechaliśmy tu na zaproszenie Łocego.
Myślę, że jest to swego rodzaju alternatywa dla ludzi młodych.
Gramy trzeci rok tutaj z rzędu, można tak powiedzieć, a to jest 20-lecie działalności Rozbujany Betoniarz.
Panowie, chcecie coś powiedzieć w ogóle?
Ogólnie fajna atmosfera, fajni ludzie, fajne zespoły.
Festiwalami jest tak jak z kobietami, lubimy każdy typ urody i każdy typ festiwalu i imprezy klubowej, zamkniętej i otwartej.
Super, fajna organizacja w ogóle, ochrona, picobello.
No mówię właśnie za siebie, mieliście mi przerywać.
W życiu piękne są tylko chwile.
W tym rejonie Polski nam się bardzo podoba.
Ten koncert tworzą młodzi ludzie, to jest ich inicjatywa.
Więc pomyśleliśmy sobie, po co jeździć za muzyką, skoro muzyka może przyjechać do nas.
Dokąd będę żył, dotąd będę grał. Proste.
Przepiękne okolice, fantastyczne panoramy, widoki i tak dalej.
Fajna impreza, polecamy gorąco, mam nadzieję, że będzie kolejna edycja.
I fajno, ludzie zadowoleni, my też.
Ta atmosfera jest świetna i ją właśnie tworzą ludzie.
Mamy nadzieję, że w przyszłości zrobimy dwu- lub trzydniowy festiwal.